There's not much to do when all I can is thinking about you.
Cześć wszystkim, z tej strony ja i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, vlogu. Tak, jestem nieogarnięta jeszcze, jest przed dwunastą, e, ale idziemy ogarniać książeczkę sanepidowską. Zapraszam was do mojej przygody z tym związanej. Super, hiper przygoda. E, idziemy najpierw płacić pieniądze na konto, e, żeby zrobić przelewy, a potem się ogarnie. Znaczy, no, pytanie, czy ja to mogę wszystko zrobić sama, co dzisiaj chcę zrobić, więc to też może być ciekawe. Znaczy, najpierw muszę ogarnąć, ale zaraz idę na pół. Nie zwracajcie uwagi na burdel gdzieś za mną. Tak wygląda mój outfit i jakiś taki kucyczek, bo mam tłuste włosy. No, generalnie plan jest taki, że idziemy do wpłatomatu wpłacić pieniądze na konto. Pójdę do tej stacji sanitarno-epidemiologicznej spytać, czy to na pewno to, bo ja pierwszy raz coś takiego sama ogarniam i nie chcę wpłacić pieniędzy na coś, co mi nie jest potrzebne. I to nie jest mała kwota, więc wiecie, wolę mieć pewność, nawet jak będę wyglądać jak debil kompletny, który się na niczym nie zna i nic nie ogarnia, to i tak wolę mieć pewność duch, duchową, jakąś psychiczną, że zrobiłam to dobrze. Potem pójdziemy jeszcze do urzędu um, po piny do dowodów, bo mi nie dali. No może, to, nie wiem, no najwyżej będę się z nimi negocjować, tak, na mój urok osobisty, którego nie posiadam. Czuję się dorosła. Oh yeah. Jest moc, jest impreza. Ja jestem już w domu. Wróciłam dawno i w sumie zapomniałam się do was odezwać, ale oglądałam sobie YouTube'a, więc to nie było za bardzo nic ciekawego. W sumie to zaraz idę jeszcze do pracy, ale um, generalnie powiem wam tak. Pobieranie tego wymazu to jest ciekawy experience. <laughs> Także jestem ciekawa, jak szybko to się rozegra. W sensie, czy to rzeczywiście będzie takie czekanie dwa tygodnie, czy miesiąc, podobno się kiedy nawet niekiedy czeka, czy to będzie jakoś szybciej. Zobaczymy, zobaczymy. Kupiła mi nową książkę. Yy, mam dwadzieścia sześć części, to jest dwudziesta siódma, w sensie jednej tam nie mam gdzieś po środku, ale tego nie liczymy, jakby nieważne. Jestem w trakcie czytania pierwszego tomu i opornie mi to idzie, natomiast muszę w końcu zacząć. Może ten vlog, może ten vlog będzie tym, w którym będę to czytać dalej, więc no, ale nie dzisiaj na pewno, bo dzisiaj co? Bo dzisiaj yy, no idę do pracy zaraz, <laughs> więc nie mam za bardzo kiedy.
Zobaczyłam na TikToku typiarkę, która oszczędza metodą kopertową i uznałam, że to jest coś dla mnie. Ja uwielbiam takie tematy i w ogóle super hiper. Natomiast obawiam się, znaczy powiedzmy tak, jest to fajna metoda, tylko że ja jestem typem właśnie osoby, która ma takie fajne, kupię, potem tego nie użyję. No i wiecie, niby miałam oszczędzać, ale kasę na to wydałam i w sumie dupa. <laughs> Dlatego uznałam, że zrobię to sama, więc zobaczyłam jakiś szybki, pierwszy, lepszy, trzyminutowy tutorial, jak zrobić kopertę i wyszła. Także jest to jakaś koperta, to się wszystko ładnie otwiera, nie umiem tylko robić jedną, jedną ręką, ale działa. Ja jestem fanką robienia rzeczy własnoręcznie, generalnie kreatywne prezenty, czy ogólnie kreatywne rzeczy. To jest, yy, nie wiem, to jestem ja po prostu, ja uwielbiam takie rzeczy robić. Więc uznałam, że zrobię sama koperty, powklejam je do jakichś zeszytów i tam będę po prostu pisać, no, na co to jest, na co to jest, ratatata. I sama zrobię te takie karty, są takie karty z wyzwaniami, wyzwania Chorwacja, mm, albo nie wiem, co tam jeszcze było, różne tam są jakieś tam wyzwania. I znowu, na nie trzeba wydać pieniądze. I dla mnie to jest, można powiedzieć, antyproduktywne? Chyba nie, ale wiecie, o co mi chodzi, takie zaprzeczenie temu, bo wydajecie pieniądze na to, aby oszczędzać te pieniądze. Niby inwestycja, ale jednak te pieniądze jednak moglibyście wiecie, oszczędzić. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie, bo super to wygląda. Ja w ogóle bardzo lubię oszczędzać. Może być dziwne, bo ja jestem osobą bardzo impulsywną i właśnie jest taka, że ja sobie coś kupię. Teraz na przykład kupiłam trylogię Igrzysk Śmierci. To jest moja ukochana seria. Kocham ją całym życiem, całym życiem, całym sercem. Ja jestem w ogóle w trakcie oglądania chyba już Kosogłosa pierwszej części, ale jej jeszcze nie skończyłam. Ale książkę, książki czytałam, nie? I jeszcze przed filmami, przed obejrzeniem filmów i naprawdę całym moim sercem wielbię tą trylogię. Jeszcze nie czytałam w ogóle Ballady Ptaków i Węży, ona w ogóle już w kinach jest, więc muszę ją jeszcze przeczytać, ale właśnie w tym jest, w tym co zamówiłam, jest ta trylogia, plus jeszcze Ballada Ptaków i Węży. Z tą cudowną okładką. Ja nienawidzę okładek filmowych, ale don't change my mind. Ta okładka filmowa jest jedna z lepszych, jak i najlepsza okładka filmowa, jaka powstała kiedykolwiek. Przysięgam, w ogóle uwielbiam design starych wydań, mm, starych wydań, starego wydania Igrzysk Śmierci. Te takie nowe są takie obskurne. Ballady Ptaków i Węży, ta nowa. Znaczy nowa, no to już jakiś czas <laughs> jest w kinach, wiadomo, z rok chyba.
Więc no trochę to ma, nie? No ale wiecie, nowsza po prostu, najnowsza z tego najnowszego wydania. Ta filmowa, no jest dziesięć na dziesięć moim zdaniem. Jest świetna i ją bardzo chciałam mieć. No ale no wiecie, ona była jeszcze wtedy taka stricte nowa, nowa, dopiero która wyszła, więc yy, no była droga, nie?
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn.
I to by było na tyle w dzisiejszym vlogu, więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No. I to tyle. <laughs> Adios!